Siema, tutaj Mirun i witam w takim no, informacyjnym vlogu. <laughs> Nie, dobra, teraz się nabijam z mojego pierwszego vloga. To nie jest vlog, tylko taki po prostu informacyjny, taki no nie vlog. Po prostu taka informacja i powiem, że trudno mi jest to powiedzieć, ale nie będę nagrywał Minecraft.